Nowego kanału Polsat News Polityka, a w nim nowe programy oraz transmisje z parlamentu i innych wydarzeń, które wiążą się z polską polityką. Polsat News Polityka to między innymi obrady Sejmu i Senatu, a także posiedzenia komisji śledczych. Od poniedziałku do piątku o siedemnastej trzydzieści w programie Studio Parlament czołowi dziennikarze Polsatu, między innymi Bartłomiej Maślankiewicz i Wojciech Dąbrowski, będą rozmawiać z politykami. O dwudziestej pierwszej Karolina Olejak i Przemysław Szubartowicz, dziennikarze Interii, w debacie politycznej będą wraz z politykami, komentatorami i ekspertami podsumowywać mijający dzień w polityce. Polsat News Polityka będzie można oglądać tam, gdzie dotychczas dostępny był kanał Wydarzenia dwadzieścia cztery, między innymi w sieciach kablowych czy na platformach cyfrowych. Kanał Wydarzenia dwadzieścia cztery, który przez całą dobę nadaje serwisy informacyjne, sportowe, pogodę, a także na bieżąco śledzi media społecznościowe, będzie od jutra nadawany w naziemnej telewizji cyfrowej na multipleksie pierwszym na pozycji czterdzieści dziewięć.
Rekordowa frekwencja, też niesamowite zainteresowanie obradami Sejmu i tym, co się w ogóle dzieje wokół polityki, sprawiło, że zaczęliśmy myśleć o produkcie, o kanale, w którym po prostu pokazane będzie wszystko bez przerywania. Każdy, kto jest zainteresowany tym, co dzieje się w polityce, będzie mógł zobaczyć w całości to, co dzieje się w Sejmie, ale również trochę i poza nim.
Cała Polska w arktycznym uścisku.